Bo każdy o tym wie, że w Mińsku nie jest źle, lecz lepiej by mogło być.
Co słychać TV? 100 lat, 100 lat, niech żyję sobie sam. 100 lat, 100 lat, bo już 62 lata mam. No właśnie, jak z bicza trzasnął. Nie wiadomo kiedy. 50, 60, a teraz jeszcze i 2. Ale do setki tylko 38. Więc całkiem, całkiem niedługo jeszcze i trzeba pamiętać, by przeżyć to godnie. Ba, godniej może niż te pierwsze 62 lata. Na tyle się może i nie zanosi, chociaż tak myślę sobie, że 62 zamienić na 26 to całkiem przyzwoity kontrakt byłby z tym najwyższym. No ale on na to się nie zgodzi, a cyrografu żadnego podpisywał nie będę. 24 czerwca to był 1957 roku, kiedy o 6 rano mój tata wolantem wiózł swoją żonę Anię, prawie 25-letnią wtedy, do szpitala w Radzyniu Podlaskim. No ale porodówka była w remoncie, więc rodziłem się w pałacu Potockich, rokoko zresztą, jednym z nielicznych w Polsce, który ostał się w czasie wojny i okupacji. Był zniszczony, ale tam porodówkę dało się radę umieścić. Urodziłem się więc, proszę Państwa, w pałacu, jak na takiego małorolnego szlachciurę, który kułakiem był wtedy w 57 roku, rozkułaczany dokładnie był mój ojciec. I nie żałuję, że w tym pałacu się rodziłem, bo może akurat to miejsce urodzenia jest ważne. Może dlatego też, że przyszedł jakiś starzec do mojej mamy, nie wiem, tak mi opowiadała przynajmniej, i wziął mnie na ręce. No niemal jak Symeon. Powiedziała mi to przed samą śmiercią i trudno tak naprawdę wierzyć, czy tak było naprawdę, czy to był tylko sen. Opowiadam o tym, bo Każdy ma swój dzień, nie tylko urodzin, ale i swego patrona. No moim jest Jan Chrzciciel, jak nie trudno zauważyć, bo 24 czerwca to święto Jana Chrzciciela, jego imieniny i imieniny wszystkich Janków. A dlaczego Janek, chociaż jestem Zbyszek? Ano dlatego, że mój ojciec też był Jan, a mama nie życzyła sobie mieć dwóch Janków w domu, bo no, będzie krzyczała Janku, Janku i nie wiadomo, który przyjdzie, a potrzeby mogła mieć różne do jednego lub drugiego, więc wybrała dla mnie imię Zbyszek. Dlaczego Zbyszek? Ano dlatego, że no tak jak już po śmierci ojca powiedziała, jej pierwszym narzeczonym, w cudzysłowie, był właśnie jakiś tam Zbyszek. No i takie proweniencje miała co do tego imienia dość, dość pozytywne. Proszę Państwa, dziękuję za wszystkie życzenia. Dziękuję, bo już od samego rana spływają i na telefon, i do internetu, mailowo i różny sposób. Dziękuję wszystkim, którzy o mnie pamiętali i życzę Wam, żebyście byli zadowoleni ze swego życia. Ja dzięki Bogu jestem. Jestem, ponieważ jak sobie założyłem 24 lata temu, odpowiadam przed Bogiem i historią. No, prawie jak prezydent Mościcki przed wojną, bo właśnie on tylko to było zapisane, przed Bogiem i historią odpowiadał. Dlaczego? Dlatego, że no w mojej pracy dziennikarskiej, literackiej liczycie się wy oczywiście, bo czytacie, bo cenzurujecie i oceniacie również, ale liczy się przede wszystkim to, co zostanie, to, co po nas zostanie. I każdy z nas musi też liczyć się z tym, że pamięć jest najważniejsza i to, cośmy w życiu uczynili dobrego. Chociaż niektórzy muszą się liczyć z tym, że będzie się im pamiętać to, co złego również uczynili, ale oby tego było jak najmniej. Warto. Warto żyć dla samego życia. Życie jest cudownym darem Bożym. Wszystkiego, wszystkiego dobrego z podziękowaniem za życzenia dla mnie, jak to niektórzy mówią, mojej skromnej osoby. Ja tak nie powiem. Uważam się za ciut nieskromnego, a może to i dobrze, że właśnie tak, chociaż nieśmiałym podobno nie za dobrze żyć na świecie. Trzeba jednak Prócz elokwencji mieć jeszcze dar odmawiania, dar kreacji, dary te wszystkie, które mamy od Boga. Dziękuję. Do zobaczenia.
Bo każdy o tym wie, że w Mińsku nie jest źle, lecz lepiej by mogło być.
Co słychać TV?